Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a to jest druid Reksio, czyli budżetowy druid na furię. I znajdujemy się teraz w czwartym akcie, poziom trudności piekło. Jest to oczywiście tryb hardcore. Idziemy sobie sprawdzić, cóż tam to z tej piekielnej kuźni wypadnie. To będzie druga kuźnia e, robiona w tym sezonie na piekle, a zarazem jest to mój pierwszy druid na hardkorze. Chcę sprawdzić, jak on sobie daje radę w takiej budżetowej wersji, bez jakichś takich O P przedmiotów. I póki co powiem wam, że jest całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. Jak chcesz zobaczyć dokładnie... Yy, o, monarcha dobrej jakości. piętnaście do obrony. Fajnie. O, max, to coś jest warte, coś będzie warte. A jak chcesz dokładnie zobaczyć, yy, jakimi przedmiotami się posługuje yy, mój druid, jak mam rozdane talenty i statystyki, to umieszczę filmik w opisie, zachęcam. Jest tam szczegółowo wszystko omówione. Ale to śmigasz, miło popatrzeć. No jest to sympatyczna postać. Reksio sobie daje radę, czyścimy tutaj wszystko. Ciekawe, ile jest warta ta monarcha tak naprawdę. No i przede wszystkim, co nam wypadnie z tej kuźni. Oby jakaś dobra runa była. Dobra, niech oni się tam tym zajmują, a ja tutaj od... Albo dobra, jeszcze wyczyścimy. Jak wszystko, to wszystko. No wreszcie cisza, spokój. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. To sobie przerzucimy.
Co będzie? Runa Um. No, powiem tak, chciałoby się więcej. Na runę Um nie będę narzekał, jest fajnie. Ale mogłoby być lepiej, prawda? Ale jest jak jest, jak to mówią. Jest jak jest. It is what it is. Daj znać w komentarzu, czy udało ci się kiedykolwiek <laughs> wydropić runę Gul albo East. Czy równie dobrze masz pecha do tych kuźni, tak jak ja. Zachęcam do oglądania pozostałych materiałów z przygód druida Reksia, jak sobie radzi z Diablo i Baalem. Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Także miłego, cześć! A, no i fajne materiały na kanale są. Niszowe zestawy, tworzenie słów runicznych i więcej. Na razie.